Radio Kaszëbë.
Tradycja rodzinna. Słucham w domu, słucham w weekend, słucham, jak mam wolne, właściwie cały czas.
Kiedyś słuchał mój tata, a teraz słucham i ja.
Radio Kaszëbë. Muzyka dlô waji.
12,5 minuty po godzinie 8, ale ja bym to chciał być teraz jak Maserak, bo będzie ku temu okazja.
Wszystko przed tobą. Tak jak zapowiadaliśmy wcześniej, będziemy rozmawiać dzisiaj o warsztatach tańca towarzyskiego kaszubskiego. A w studiu panie Paulina Węsierska, instruktor tańca ludowego kaszubskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witóm wszëtczich baro serdeczno.
I pani Kamila Soroko, dyrektor Gminnego Domu Kultury w Lini. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dzień dobry, witamy w studiu Radia Kaszëbë.
Dlaczego właśnie warsztaty kaszubskich tańców towarzyskich?
Taką najważniejszą, pierwszą myślą tych warsztatów jest to, by pokazać społeczności kaszubskiej i nie tylko, tak naprawdę wszystkim zainteresowanym tą tematyką, że taniec kaszubski nie musi być wyłącznie oglądany przez nas jako odbiorców dziejący się na scenie, tylko tak naprawdę każdy z nas może poznać kroki i figury wybranych tańców kaszubskich i bawić się nimi przy każdej możliwej ku temu okazji.
No właśnie, a jaki jest program warsztatów? Może tak pokrótce. Co, gdzie, kiedy?
Warsztaty odbywają się zawsze w środę. Zaczynamy o godzinie 18 w Gminnym Domie Kultury w Lini. Warsztaty są dedykowane wszystkim osobom dorosłym i młodzieży. Zapraszamy.
I nie są to warsztaty online, to już na żywo w Gminnym Domu Kultury.
Tak, warsztaty odbywają się stacjonarnie na miejscu, trwają około godziny i na każdym z tych zajęć poznajemy inny taniec kaszubski.
Kogo zapraszacie?
Zapraszamy wszystkich dorosłych i także młodzież na zajęcia.
Czy to są płatne zajęcia?
Zajęcia są bezpłatne dla mieszkańców gminy Linia.
A spoza Lini można też przyjść na takie, tylko wtedy są już płatne.
Oczywiście, jak najbardziej, tylko przed tym należy skontaktować się z pracownikami Domu Kultury w celu zapisania się na warsztaty.
No i dowiedzenia się, czy są jeszcze miejsca, bo pewnie zainteresowanie jest duże.
Oczywiście, że tak.
Czy jest to tylko akcja wakacyjna, czy takie zajęcia będą kontynuowane też po wakacjach?
Zajęcia będą odbywały się przez cały lipiec i przez cały sierpień. Natomiast mamy nadzieję we wrześniu rozpocząć pracę z zespołem kaszubskim Kaszëbskô Rodzëzna. I te zajęcia mają być też taką formą przygotowawczą przed wstąpieniem w progi zespołu bądź też kontynuowaniem swojej przygody z zespołem.
Czyli będzie można, tak, uczestniczyć w zespole?
Oczywiście, jak najbardziej, do tego bardzo gorąco zachęcamy i zapraszamy.
No to my też zapraszamy oczywiście.
Jakie jeszcze wydarzenia planowane są w gminie Linia w najbliższej przyszłości, oprócz tańców, o których przed chwileczką wspominaliśmy?
W tej chwili w Gminnym Domu Kultury w Lini jeszcze można obejrzeć wystawę pokonkursową haftu kaszubskiego. Na tej wystawie możemy obejrzeć ponad 300 prac prezentujących haft kaszubski, 8 szkół, plus jeszcze haft czepcowy. Tą wystawę będzie można jeszcze oglądać w Żukowie od 2 sierpnia do 15 sierpnia, a potem jeszcze w Starostwie Powiatowym w Lęborku od 16 sierpnia do 3 września. Oprócz tego w gminie, w zasadzie pod Urzędem Gminy w Lini, została ustawiona wystawa plenerowa. Jest to wystawa poświęcona tajnej organizacji wojskowej Gryf Pomorski. I tą wystawę też możemy oglądać do końca lipca. Zapraszamy również 29 lipca na kino plenerowe. Film pod tytułem Parasite. Dla pierwszych 100 osób są darmowe, bezpłatne leżaczki, natomiast pozostali będą musieli przynieść swoje własne siedziska.
A gdzie to kino plenerowe?
To kino plenerowe będzie na placu księdza Bazylego Olendzkiego w Lini, przy Urzędzie Gminy plac. No i również zapraszamy dzieci i młodzież do Gminnego Domu Kultury, gdzie odbywają się zajęcia przez większość wakacji. Dzisiaj są pierwsze zajęcia plastyczne, zajęcia kulinarne, zajęcia z gier planszowych, zajęcia artystyczne inspirowane literaturą kaszubską, głównie legendami kaszubskimi, ale również filmy, pokazy filmów. Także bardzo serdecznie zapraszam dzieciaki. Na Orliku natomiast we wtorki, czwartki odbywają się zajęcia sportowe. Są to gry zespołowe, ale także mini turnieje. No i oczywiście w środę zapraszamy wszystkich dorosłych, młodzież na warsztaty tańca kaszubskiego towarzyskiego. Bardzo serdecznie zapraszam.
Te wszystkie informacje można znaleźć na stronie Gminnego Domu Kultury w Lini?
Tak, oczywiście. Wszystkie informacje możemy znaleźć na Facebooku Gminnego Domu Kultury oraz na stronie www.gdklinia.pl. Także też zapraszamy na strony, gdzie przeczytamy o szczegółach tych wszystkich wydarzeń, które się w gminie Linia dzieją.
Ale wrócimy jeszcze do pani Pauliny, tych warsztatów tańca towarzyskiego, bo tak się zastanawiam, to trudne?
Bardzo trudno mi powiedzieć tak naprawdę.
Czyli trudno.
Czyli trudno, bo tutaj Rafał chciał zostać maserakiem.
Chciałem, ale...
Zastanawiałam się, czy on by sobie poradził.
No pewnie ja myślę, że tutaj najważniejsze są chęci i zaangażowanie. Jeśli to będzie, to tutaj mamy podstawę do tego, żeby budować dalej. Także zapraszamy.
Ja znam tylko kroczek na boczek. Czy pojedyncze osoby mogą się zgłaszać, czy są pary mile widziane? Jak to wygląda?
Mile widziane są pary, natomiast myślę, że jak pojawią się też osoby w pojedynkę, to tutaj z tego jesteśmy w stanie taką parę złożyć na zajęciach.
Czyli takie podstawy taneczne jak najbardziej wskazane ku temu.
Tak, tak. Tak. To znaczy oczywiście ma to taką niechoreograficzną formę, te zajęcia. Raczej mają one zapoznać właśnie z krokami, figurami. I też myślę, że kiedy takie osoby w innym być może miejscu usłyszą znaną melodię, znanego tańca, to po prostu będą od razu w stanie zatańczyć ten właśnie taniec ze znajomymi, czy nawet może pokazać, czy na weselu, czy na jakiejś zabawie między sąsiadami na przykład. Myślę, że wszędzie, na każdym polu tak naprawdę można je wykorzystywać.
I te warsztaty się odbywają przez całe wakacje.
Tak jest.
Lipiec, sierpień.
Tak.
Dobrze, czy zwieńczeniem tych warsztatów będzie jakiś pokaz, że będzie można na nie przyjechać, zaprosić rodzinę?
Ja myślę, że na każde zajęcia w każdą środę można zaprosić rodzinę, <laughs> bo kiedy kończymy taką godzinę zajęć, to jest to swego rodzaju właśnie pokazem tego, co udało nam się w trakcie całych zajęć wypracować. Także zapraszamy w środy.
Czyli przypominamy, Gminny Dom Kultury w Linia. Tam trzeba się zgłaszać, zapisywać na środowe warsztaty.
Jeszcze pytanie do pani Kamili Soroko, dyrektor Gminnego Domu Kultury w Lini. Pani dyrektor, proszę powiedzieć, no bo powolutku, powolutku wracamy do normalności. Pandemia, że tak powiem, idzie precz, natomiast no, są niepokojące sygnały, że czwarta fala nadchodzi, ale ja bym chciał zapytać o Dom Kultury. Co się zmieniło w czasie trwania pandemii? Czy wy już też powracacie do normalności? Jak to wygląda? Jak wyglądało w czasie pandemii?
Powoli właśnie staramy się wracać do normalności. Oczywiście cały czas wisi nad nami ta groźba czwartej fali. Tego się ogromnie boimy. Staramy się w miarę możliwości tutaj zachowywać wszelkie środki ostrożności. Jeżeli chodzi o czas pandemii, no to bardzo nam, że tak powiem, pomieszało tak organizację zajęć. Odbywały się zajęcia orkiestry. Na początku były to zajęcia online, ale wiadomo, to są zajęcia głównie z młodzieżą, młodszymi dziećmi, także ten kontakt bezpośredni z instruktorem jest no, potrzebny, tak? Także później odbywały się te zajęcia w dużo mniejszych grupach, podobnie zresztą jak teatr prostolinijny, tak? Gdzie musieliśmy się zupełnie przestawić na zupełnie inną pracę, gdzie nie było już tego bezpośredniego kontaktu z publicznością.
Były to zajęcia też, tak jak powiedziałam już, tak, w mniejszych grupkach i głównie przygotowywaliśmy nagrania, czyli audiobooki. I tutaj też członkowie naszego teatru byli w Radio Kaszëbë, opowiadali o audiobooku Pióro, który cały czas jest kręcony. Natomiast jeżeli chodzi o nasz chór Pięciolinia, to przez cały okres pandemii działalność chóru była zawieszona, ale teraz chór już od początku tego roku wznowił działalność i coraz bardziej jest aktywny. Wystąpił między innymi, uświetnił mszę świętą podczas odpustu w Wejherowie, w Sianowie ostatnio, w Lini też. Także to się powolutku tutaj zmienia. Troszeczkę martwi nas nasz zespół Kaszëbskô Rodzëzna, ponieważ ta pandemia bardzo wpłynęła tak na rozluźnienie tych kontaktów. Dlatego też te warsztaty tańca kaszubskiego, żeby pokazać, jaki ten taniec kaszubski jest piękny, ale też żeby tutaj postarać się te więzi jak gdyby zbudować na nowo.
A jak to wygląda teraz? Czy oprócz warsztatów tanecznych coś nowego w programie się znajdzie? Gminnego Domu Kultury w Lini? Czy powracamy do tego, co było?
Staramy się powrócić do tego, co było. No, nowością na pewno są te zajęcia, które prowadzi teatr prostolinijny, przygotowanie audiobooków, tak? Także my cały czas też zachęcamy osoby, żeby przychodziły do Domu Kultury, próbowały tak swoich sił, możliwości, no nie tylko w tańcu, który w tej chwili staramy się rozwinąć, ale również jeżeli nie mają takiej odwagi, tak, to również tutaj są zajęcia w teatrze właśnie, gdzie można czytać, niekoniecznie uczyć się tego na pamięć, bo wiem też, że niektórzy obawiają się tego, że nie mają pamięci dobrej, także wystarczy, że mamy tutaj książkę i z niej możemy sobie czytać. No ale też zapraszam oczywiście do chóru Pięciolinia, który jest otwarty również na nowe osoby. Jeżeli czujemy w sobie taką potrzebę rozśpiewania się, bardzo serdecznie zapraszam, bo nasz chór nie tylko tutaj uświetnia wydarzenia religijne, ale również patriotyczne i rekreacyjne na terenie gminy Linia, ale też poza nią. Także
zapraszamy. Czyli według pani dyrektor śpiewać każdy może, trochę lepiej lub trochę gorzej.
Oczywiście, jak najbardziej.
I te osoby zapraszacie.
Z całego serca.
Czyli ja na śpiew, a ty na taniec. Wybieramy się?
Głównie tak, w takiej kolejności.
<laughs> Dziękujemy naszym gościom. Dzisiaj to pani Paulina Węsierska, instruktorka tańca ludowego kaszubskiego, i pani Kamila Soroko, dyrektor Gminnego Domu Kultury w Lini. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy.
Do ùzdrzeniô.